Ale jest piękna pogoda. Dobry miałam pomysł z tym spacerem. Ale trochę smutno tak spacerować samej. Mam pomysł, może pójdę do Pryi, może ona będzie chciała spacerować ze mną. Ny, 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 ny. O, hej Priya, nie zauważyłam cię. Czemu nie jesteś w swojej kawiarni?
No cóż, Emma, no akurat tak sobie szłam i ciebie szukałam, bo chciałam się tobie czymś pochwalić.
No właśnie, ja też cię szukałam. Chciałam się ciebie zapytać, czy wybierzesz się ze mną na spacer.
Emma, a ja właśnie tutaj w tej sprawie. Bo ostatnio kupiłam sobie kamper, bo był w dobrej cenie. Emma, a teraz się podsuń.
A po co mam się odsuwać?
Emma, nie marudź, zaraz zobaczysz.
Wow, ale wypasiony.
No, wyobraź sobie, że ma 20 łazienek.
A po co ci tyle?
Och, taki żarcik, mam tylko jedną. Chciałam się ciebie, Emma, zapytać, czy się właśnie wybierzemy na biwak.
Z miłą chęcią.
To siadaj, ja prowadzę. Gdzie ja idę? Ja mam inne wejście do tego kampera. Okej, Emma, to jedziemy. Emma, chodź już wysiadamy. Dojechaliśmy na miejsce. Emma, kiedyś na obozie nauczyłam się rozkładać namiot. To nam się dzisiaj przyda. Tylko daj mi chwilę.
No.
Chwila później. Okej, Emma, namiot już jest rozłożony. Będziemy miały gdzie spać.
A może teraz wybierzemy się na wycieczkę wodną na pontonie?
Świetny pomysł. Dobrze, że zabrałam ze sobą ponton. Okej, to ja idę po niego. Okej, już go ze sobą przyprowadziłam. Okej, Emma, wsiadaj. To chyba Kalinka tam płynie.
O, to chyba Kalinka tam płynie.
Cześć, Kalinko!
Cześć, Kalinka!
O, dopłynęłyśmy już do brzegu.
Priya, to już nasz namiot. Zrobiliśmy kółko.
No w sumie masz rację. Zmęczyła mnie ta podróż.
Mnie też.
Dzień dobry, dzień dobry, sprzedajemy rogaliki, co panie by chciały?
Gadający rogalik? A w ogóle skąd się tutaj wzięła taka budka? Wcześniej jej tu nie było. Dziwne. Ale chodź, Emma, coś zamówimy. Emma, co zamawiasz?
Ja bym poprosiła kawę i rogalika.
Emma, mam pomysł. Podzielmy się tym rogalikiem. Okej, Emma?
Okej.
To właśnie poprosimy kawę i rogalika.
Proszę bardzo.
O, ale jest ogromny!
Ogromny.
Chwila, moment, a gdzie jest nasza kawa?
Nie mamy już pieniędzy na dostarczanie więcej.
No dobrze, obejdzie się i bez kawy. Dziękujemy! Emma, złaź stamtąd!
Ty, koleżko, też możesz zjeść.
To za tą ciężką pracę.
Am, niam, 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 niam.
Koniec!